Witajcie moi kochani, tutaj maskotka kanału Vanessa, Kisielek L P S M S P. Yy, dzisiaj jak nagrywałam, przyszła do mnie paczka z Allegro z takim, z takimi oto dwoma petkami. Jest to taka pierwsza piękna shorthairka, była trochę ubrudzona, jest tutaj troszeczkę pod oczkiem, tutaj o, pod tym oczkiem. Widzicie, tutaj takie małe ubrudzone. No i nazywa się ona Jenny. Ma dziurkę i właśnie jest piękna. Ma ładne zielone oczka, no i nie jest tak mocno uszko-, uszkodzona, bo tutaj trochę z tyłu, ale to nic. No i taki śliczna, ma trochę ogonek, ale to nic. Tutaj takie coś dziwne. No dobra. Ym, ona nie ma, jak widzicie, znaczka L P S, ponieważ to, ale obiecuję, to nie jest podróbka, tylko że jest ze starego zestawu, bo w, ze stary, w, bo w starych zestawach nie było jeszcze znaczków L P S. Co mi się zdaje, i nosek też miał inny kolor, ale widzę, że już jest dawno. I kosztowała tylko trzydzieści złotych. I z tym oto pie-, y, kotkiem, przepraszam, shorthairem Jenny, przyszedł także taki piękny dog niemiecki. Jest to i dziewczynka, i chłopiec, różnie ją robię. Y, nazywa się Taylor, ponieważ jest Taylor Swift i Taylor, który grał w Jacoba w... No tam, gdzie występuje Kristen Stewart, ten zmierzch, no. Są śliczne, także ma dziurkę. I to jest już z nowszych yy, zestawów. Była ona z zestawu chyba Mini Decor, jakoś tak, lub Decor Mini. Ma śliczny taki różowy nosek, bardzo mi się podoba. No i ma na łapce tutaj z tyłu znaczek L P S. No i właśnie to jest mój już drugi short hair. Na razie dziękuję wam. To po boku sobie stańcie. No i dzisiaj się wymieniłam z moją przyjaciółką z osiedla Patrycją. Jej dałam dwa pet shopy i jednym z nich, którym jej dałam, to była taka wróżka, bo y, miałam już powtórkę, a jej się bardzo ona spodobała. Mówiła, że ma ładne kokardki, że ma fajny ogonek i później zauważyła skrzydełka, że ma piękne oczka, no i fajne kokardki tu, no i w ogóle. Chciała mi dać, dała mi dwa, takiego właśnie taką wróżkę z saszetki, no i jeszcze, no i tutaj ma znaczkę P S. Tutaj, taki inny trochę. No i drugim była taka pszczółka, chyba drugim L P S-em, która była. No ale nie było już dla mnie ważne, jak której się nim nie bawiłem, tak samo jak i tym. Za bardzo nie lubię pet shopów saszetek, a szczególnie z tych wróżek.
Nie wiem, dlaczego powiem. No i moim pierwszym shorthairem była taka ładna. Nazywa się Luna, była w tubie za dwadzieścia pięć złotych w trzech, z trzema pet shopami. Ma ona dziurkę, ma ona ładny brokat, ma ładne ona oczka niebieskie. No i tutaj ma znaczek L P S. Nazywa się Luna. Była w tubie za dwadzieścia pięć złotych. Z nią mam takie wspomnienie, że jak dostałam pierwszy raz kieszonkowe w swoim życiu, to ją poszłam kupić. I kupiłam ją w Pepco, ale to już było bardzo dawno. No i właśnie ją dałam za to taką. No i wymieniłam się z tą Patrycją dzisiaj pet shopami. Na początku była taka niechętna, yy, bo wyniosłam dzisiaj tego i tego na Ośkę, na osiedle. Raczej ja ją nazywam Ośką. No i właśnie powiedziała, że ma taki sam model kotka. No to powiedziałam, że chce się wymienić. Ona na początku powiedziała, że nie, ale później powiedziałam, że dam jej za, za tego innego kotka dwa pet shopy, więc po, poszła do domu, no i jednak przyszła i to bardzo szybko, bardzo szybko go znalazła. Powiedziała, że w reklamówce już go umyłam i to jest taki piękny shorthair. Ma trochę tutaj umam, łamane łóżko, ale to prawie tego w ogóle nie widać na filmiku, nie w ogóle. Yy, bo jest on już od niej od pięciu lat. Ma on tutaj takie rzęski, takie tutaj pomalowane, ale jest nawet lepiej zrobiony pyszczek. Ma on dziurkę, no i jest on poza tym bardzo ładny, lecz widać, że on już jest starszy, bo ma tutaj, jak widzimy, także on nie ma znaczku L P S. Tutaj ma trochę markerem, czy tam mazakiem ma zdjęte, neonowym, takim ładnym, a to nic. I trochę tutaj. Oj, przepraszam. I nazywa się ona Patty. Chyba raczej wiecie od kogo, bo Patrycja się tak nazywa. No. No, dziękuję za oglądnięcie i pa pa.